Rozkosz. To ten czas zmysłowo i pikantnie. Opowiedz mi o tym, jak lubisz sprawiać sobie sam, sama rozkosz. Rozmawiajmy o tym. To jest ważne, żeby poznawać siebie, jak również siebie nawzajem. Opowiedz mi, co sprawia Ci przyjemność po szczycie przyjemności. Mega super karta. To jest ważne, co robimy później. Powiedz mi, czy lubisz pieszczoty rąk i okolic, na przykład pach? Jeśli tak, wyjaśnij mi jakie. Naprawdę fajna, bo porusza inne części ciała, które no, nie są intymne, tak? Stopy, szyja, uszy to jest taki bardziej popularny temat, a dłonie i ręce? Obgadajcie to. To jest mega. Wyjaśnij mi, czy lubisz zmysłowe zbliżenia przed odświeżeniem się, po, czy nie ma to dla ciebie różnicy? Nie uważacie, że to jest ważne pytanie? To nie jest takie oczywiste. Warto wiedzieć, czy można już od drzwi, czy jeszcze jakiś prysznic trzasnąć. Patrząc mi głęboko w oczy, powiedz mi coś zmysłowego. Czy patrzycie sobie w oczy? To nie jest oczywiste. Jak często patrzycie sobie w oczy? I love you.